Na terenie Sandomierza prowadzone są prace związane z modernizacją infrastruktury drogowej. W ramach jednego dużego projektu swoje oblicze zmieniają drogi w różnych częściach miasta. Na realizację tego projektu samorząd pozyskał dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład. Całkowita wartość wykonywanych inwestycji to siedem milionów trzysta tysięcy złotych. Projekt pod nazwą Modernizacja infrastruktury drogowej na terenie Sandomierza obejmuje przebudowę i modernizację kilku ulic. Realizację inwestycji rozpoczęto w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zgodnie z założeniami wszystkie zaplanowane prace mają zostać wykonane najpóźniej do piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Wykonawca rozpoczął od ulic, które są, leżą w okolicy ulicy Westerplatte. Tam już roboty brukarskie zostały wykonane. Tam już w części asfaltu zostały wykonane. Mamy pewne uwagi, więc one będą realizowane na bieżąco już w okresie wiosennym. Natomiast teraz wszedł już na te ostatnie ulice, czyli Słoneczną, Staromiejską i Puławiaków. Pieniądze dostaliśmy z promesy Polski Ład. Kwota ponad siedem milionów złotych. Łączna wysokość wynagrodzenia siedem i trzy miliona złotych.
W sumie modernizacja obejmuje ulicę Słoneczną, Staromiejską, Wiejską, piętnastego sierpnia, Kochanowskiego, Obrońców Westerplatte, Orzeszkowej, Puławiaków oraz Frycza Modrzewskiego.
Firma Pomiarowiec z Ostrowca Świętokrzyskiego realizuje obecnie roboty budowlane polegające na brukowaniu chodnika na ulicy Słonecznej, na ulicy Puławiaków i na ulicy Staromiejskiej. Najbardziej istotne będą roboty na ulicy Słonecznej. Tam mamy problem z wodą opadową, wymagającą przebudowy kolektora, więc tam te roboty potrwają najdłużej i będą takie najbardziej inwazyjne, jeśli chodzi o nawierzchnię drogową i jeżeli chodzi oczywiście o ograniczenie przepustowości tej ulicy, bo ona w pewnym momencie po prostu zostanie na pewnym odcinku wyłączona z ruchu.
Każda z tych ulic ma swoją specyfikę, co wpływa na wykonywanie zaplanowanych prac. Jakiego typu roboty są realizowane na tych drogach?
Asfalty, kostka brukarska, czyli, czyli chodniki, stabilizacja studzienek kanalizacji deszczowej, studzienek kanalizacji sanitarnej, kratek odpływowych. I jeżeli chodzi o ulicę Słoneczną, to najpoważniejszym problemem jest kolektor, przebudowa kolektora na wody opadowe. Tam mamy taką porządną zlewnię, bo tam idą wody opadowe z ulicy praktycznie tak na dobrą sprawę jeszcze z powiatówek, czyli, czyli z ulicy Koseły, z ulicy Staromiejskiej. To wszystko się łączy i, i bardzo często zalewało ludzi, więc myślę, że po tych robotach już tego problemu nie będzie. Ale to jest najpoważniejsze, najpoważniejsze zadanie, jeśli chodzi o tą, o tą, tą inwestycję.